Żeż kurwa! No z błotem tak hulajnoga sobie średnio radzi. Ona chyba zdechła.
To znaczy? O kurwa. Niedobrze.
No, prawie, prawie. Gratulacje. Bo ja też się już tu krztusiła. Czy to tylko tu, czy to tak cała droga taka jest? Tu widzę, drześcinka jakaś była.
No dobrze, będziesz mogła lewitować hulajnogą. Nie, to jest dobry podjazd, widzisz?
No i tam w lewo jest jakaś droga.
No. Naciśnij nogą na podest, żeby on miał docisk. I wtedy naciśnij gaz.
A już kurwa.
Tak, może tak. O, dziękuję ci bardzo. Tak. Jak jakiś napotkasz po drodze, to też bym cię prosił, żebyś ten, bo ja mi się nie chcę skaleczyć.
Żeż kurwa. Jebane kłody.
Dobra, pomogę ci. O, chodź się cofniemy jednak.
Kurwa mać!
Nie, nie, ja sobie zjadę. Poczekam na dole.
No nie gadaj.
Ja nie mam siły już iść na te podjazdy. Wracamy się, no, na sam dół.
Ale co, wracamy się normalnie czy kółeczkiem dalej?
No kółeczkiem dalej, tylko już kurwa na normalną drogę. Żadnych kurwa nie będę wybierał żadnych spraw, jedź.
To jedź pierwszy, bo ja przez krzaki jadę wolno. No jedź.
A tam... Czekaj. A tędy? Czekaj, zobaczę na mapę. Gdzie my jesteśmy? Chuj, ryzykujemy, jedziemy tu.
Przed chwilą powiedział pierdolę, nie jadę bokami. Chwilę później jadę bokiem. Tu jest jeżynka, jak chcesz w nagrodę.
Dziękuję.
A jest ścieżka.
O! To była droga?
Tak. Prawo.
Tak.
Udało się, widzowie, którzy nie oglądają tego kanału. Jej. Michał znalazł drogę. Wiesz, oglądałam teraz Vaianę i wiesz, była tam taka piosenka. I oni tam śpiewali, że czasem, żeby znaleźć drogę, trzeba się zgubić. I właśnie zrobiliśmy akcję z Vaiany. Bo co?
Widzisz, jak ja wyglądam? Jestem mokry, spocony.
Ślicznie. Jak prawdziwy sportowiec.
Świeże majtki ubrałem się, za skarpetki dzisiaj do prania.
No tak właśnie, takie wygląda życie zdrowego człowieka.
Czemu oni zostawiają takie pieńki?
Żeby taki człowiek jak ty przyjechał tu i się zapytał swojej kobiety.
Aha.
Oho.
No.
Oho.
Aha.
<laughs> Kurwa. Kurwa. <laughs> Ja pierdolę.
Nagrywacie?
Tak. Jak mi tą dupą zajeżdża, prawo, lewo.
Możesz włączyć światło.
A jak?
Tak samo. Trzymaj.
Dobra. To ci blisko. Ty, no ale czyje są te konie?
O. Zrobiłam zooma.